Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie i tym razem, moi drodzy, mam dla was dobrą i złą wiadomość. Dobra jest to jest ta, że nagrywam Fallouta New Vegas, natomiast zła wiadomość to jest ta, że poprzedni odcinek mi skraszowało, wcięło, po prostu wywaliło mnie pod sam koniec nagrywania odcinka i to wywaliło mnie na, na dodatek tak wrednie, że zwiesił się jednocześnie nie tylko odcinek, ale i mi release, w związku z czym utraciłem nag- nagranie. Dobra.
Hey there. Need anything?
Pokaż, co masz na sprzedaż. Ile masz kapsli? Dużo kapsli masz, moja droga, więc na pewno dostaniesz to, na pewno dostaniesz karawan shotgun, dostaniesz tylko wojskowy ostrzałowy, nóż bojowy, pistolet, pistolet maszynowy, pistolet ten maszynowy, standardowy karabin wojskowy i czy ze słodkiej zemsty zamierzam korzystać? Kurczę, to mało waży, a to jest, a to jest naprawdę drogi, dobry pistolet, który zadaje czterdzieści trzy obrażeń na trafienie, więc a ja teraz rozwi-, rozwijam właśnie moje umiejętności związane z bronią palną, no żeby móc sobie z czegoś postrzelać, więc... Dobra, kupimy od ciebie Steampunk na pewno, kupimy od ciebie Radix, bo jak wiadomo się przydaje. O, odtrutka też się przydaje. Amunicja. Nie ma nic ciekawego, zatem za-, zatwierdzimy. Mamy już masę kapsli, więc o kapsle akurat nie musimy się przejmować, nie musimy się martwić tym, że nam powiedzmy na pewnym etapie gry kapsli zabraknie. I teraz ja chciałbym się udać nie do gniazda Kazadorów, tylko do kurde... O, do Camp Forlorn Hope, czyli mniej więcej w tamtą stronę. Jakby się udał do gniazda Kazadorów, to byłoby to dla mnie zabójcze. Ja, ja, ja wiem, że dwa Kazadory to potrafią wykończyć tegoż po na śmierci, więc no, no comment. Oczywiście dwa dorosłe Kazadory. O, już jeden leci. Dobra, to moi towarzysze do ataku. Zabić go. Ale widzę, że Kas z miotaczem ognia jest na nich wyjątkowo skuteczna. Przeciwko nim wyjątkowo skuteczna. Notabene utknąłem mojej kochanej Kas od dłuższego czasu nie skończyła się amunicja. Poza tym będę musiał w najbliższym odcinku pomyśleć nad zmianą osoby towarzyszącej. A wiecie dlaczego? Będę musiał pomyśleć nad zmianą osoby towarzyszącej, ponieważ... No cóż, tak ciągle łazić z moją kochaną Kas. Co prawda, Ka-, co prawda Kas ma tą zaletę, że po pierwsze jest kobietą, po drugie jest rudowłosą kobietą, zatem, no i zatem od razu jestem bardziej chętny, by łazić z nią po pustkowiach. Ale kurczę, wypadałoby dla urozmaicenia wziąć, wziąć, wziąć sobie kogoś innego.
Dobra, więc będziemy musieli chyba, w-, w-, widzę, że zaczekać nieco, żeby się zrobił dzień, ranek i tak dalej. W Camp Forlorn Hope właśnie. A następnie powykonujemy, y, tam zadanie. Tam, czemu ja mam ciągle gorszy pancerz? Wygląd. To tak w ogóle ja mam pancerz metalowy. Kas na pewno mam już uszkodzony pancerz metalowy, więc ci naprawimy.
Let's distribute the weight.
Hmm, kończy ci się paliwo. A nie, mam jeszcze sporo paliwa do miotacza ognia. A nie, dobra, na pełen ten. Notabene czemu ja trzymam zbroję, która jest mało warta i waży trzydzieści kilo? Dobra, odkryliśmy Camp Forlorn Hope, więc zaczekajmy sobie do rana, powiedzmy te dwanaście godzin, żeby był ranek i rozpoczniemy zadanie o nazwie Przywrócenie nadziei, Restore, Restoring Hope. To jest dłuższe zadanie, ale myślę, że na jeden odcinek, myślę, że w jednym odcinku nawet jeżeli bym się sprężył, to udałoby mi się je wykonać. Jest ósma, tutaj jest szpital polowy, to mnie on na razie nie interesuje. Tutaj jest to.
Another proud N C R camp.
Ciężka piechota N C,
Don't go quietly. The Legion can.
N C R, zapewne zbroje zdoby-, zdobyczne na Bractwie Stali, bo nawet tak wyglądają. Dobra, kim ty jesteś? Żołnierz R N K. Ty jesteś tym, ty jesteś tym. Co bym najpierw pogadał?
I'm glad to see you here. We could definitely use your help.
W czym potrzebujesz pomocy?
I've got the Legion at Nelson breathing down my neck and not enough men or supplies to get this camp into fighting shape so we can strike back. I need someone to talk to a few of the officers and help them resolve some of the problems around here. If I can get this place in order, then I can focus our efforts on taking back Nelson from the Legion. And the more that gets done around here, the more resources I'll be able to put into assaulting Nelson.
Mogę to dla ciebie zrobić.
Good. Let's not waste time then. Our biggest problems right now are supplies and troops, and the Legion is draining us both. Quartermaster Mays has been complaining to me nonstop about the lack of supplies, but unfortunately, we aren't getting a resupply anytime soon. I want you to speak with him and see if there's anything you can do for him.
Kwatermistrz Meyes. Spoko. Ty nie, ty nie. Na razie skoncentrujmy się na zadaniu, bo z tego co pamiętam ono było dość długie. I gdzie on jest?
Mniej więcej w tę stronę powinien być kwat-, pan kwatermistrz. Czyżby tu?
Nice to see a friendly face around here. We don't get many visitors of your esteem. Something I can do for you?
Jak wygląda sytuacja w obozie?
Not good. If we don't get more supplies, we're gonna have to start using dirt for food and sticks and rocks for weapons. Hey, how'd you like to do something for me?
Zawsze chętnie pomagam.
I want you to collect N C R dog tags from our fallen troopers. That way I can keep track of who's gone and how to reallocate our supplies.
Hmm, to trochę ponure, prawda?
Maybe, but the situation around here calls for it. You gonna help or not?
Wydaje się proste.
It's easy. Just bring back any N C R dog tags you find, and I'll try to make it worth your while. If you're looking for support, but something...
Yy, mam trochę nieśmiertelników, nie w N C R.
Good work. If you find any more, you know where to find me.
Hmm, chcę pohandlować.
I don't have any supplies to spare, but I got...
O, przynajmniej ma w kapsle. Dobra, ja chcę się pozbyć na pewno tego, bo, bo mnie to jest na kija potrzebne. A waży od cholery.
Give me a shout if you need anything else.
Jak wygląda sytuacja w obozie?
Things are still pretty damn rough, but we're keeping it together.
Przysyła mnie Major Polialti, mam ci pomóc.
So, the Major has you running errands for him. Well, we're short on personnel as well as supplies, so we'll take all the help we can get.
Jak mogę rozwiązać wasze kłopoty z zaopatrzeniem?
The Major let me send out some troops to gather supplies, but unfortunately they never returned. I'm guessing they ran into some trouble on the way. You can help by finding the troops and assisting them in bringing back any supplies they found.
Jakieś pomysły, gdzie rozpocząć poszukiwania?
I sent them to Helios one to see if they had any supplies they could spare. They gotta be somewhere between here and there. I'd try searching the main road. We really...
Spoko. Przynajmniej się pozbyłem tego, a do Helios jeden mogę się łatwo przenieść, bo mam odblokowane. Dobra, z tobą bym pogadał.
What is it?
Chcę sprawdzić, co z działami przysłanymi z Camp Forlorn Hope.
Yeah, they were here a while ago. Gave them all I could, which wasn't much. But as many problems as we're having here, I know they've got it worse.
I've seen soldiers get assigned there. It's like they got told they were gonna die. I wouldn't wish it on anybody. If you're trying to track them down, we put a G P S marker in the supply crate. You can track it with your Pip-Boy. Good luck. Later.
Spoko, więc teraz możemy udać się mniej więcej tutaj. Mhm. Dobra, możemy już sobie usunąć znacznik, bo i tak wiemy, co i gdzie robimy. Idziemy mniej więcej, mniej więcej w tę stronę. Jest niedaleko względnie od obozu. No come on, gro, nie rób mi czegoś takiego, by mi się zwiesił po paru sekundach. Uff, dobra. Gra ma czasami takie nagłe spadki płynności. No niestety.
Gonna six this bitch.
A wy kim jesteście? Zatem wryj broń plazmową, panie młotkowy. No i czego ja mam tutaj...
Weapons on its route.
Czemu tutaj moje F P S-y diabli biorą?
What do you mean?
O, ten przyszedł chyba na naszą stronę, tak? Nie wiem, w każdym razie znowu gra zamroziła mi